Cześć, z tej strony Edek. Witam Was na kanale firmy Aplauz. Na naszym kanale już nie raz poruszaliśmy tematy związane z monitorami studyjnymi, ich umiejscowieniem czy wyborem odpowiedniej konstrukcji. Dziś spojrzymy na zagadnienie home recordingu z nieco szerszej perspektywy i spróbujemy znaleźć odpowiedź na pytanie, jak można ulepszyć akustykę naszego domowego studia. Zapraszam. Popularność nagrywania kontentu audio w domowych warunkach wzrosła gwałtownie w okresie pandemii. Zauważyliśmy to między innymi po wynikach sprzedaży zarówno studyjnych mikrofonów Neumanna, jak i monitorów tej marki. Jednak aby nagrywać wysokiej jakości treści audio w domowych studiach, oprócz dobrego sprzętu warto też zadbać o poprawę akustyki pomieszczenia, w którym nagrywacie. W klasycznym studiu domowym jedno pomieszczenie zazwyczaj pełni wiele funkcji. Pracujemy w nim, nagrywamy, miksujemy i wykonujemy mastering. Wielofunkcyjne pomieszczenie jest świetne pod względem wygody, ale niekoniecznie idealne pod względem akustyki. Jednak dzięki kilku prostym optymalizacjom można całkiem nieźle poprawić akustykę pomieszczenia. Trzeba pamiętać, że wymagania akustyczne dotyczące nagrywania i miksowania są zasadniczo różne. Większość instrumentów brzmi najlepiej, gdy są nagrywane na żywo w pomieszczeniu z pewnym własnym charakterem akustycznym. Jednak do miksowania potrzebujemy pomieszczenia, które nie dodaje żadnego własnego pogłosu i nie wpływa na brzmienie. Powinno być to zatem pomieszczenie, które jest zasadniczo martwe akustycznie, aby móc ocenić nagrany dźwięk bez żadnego zabarwienia. Zasadnicze pytanie brzmi, jak pogodzić te wymagania w jednym pokoju. Rozwiązaniem tego dylematu jest koncepcja live end dead end. Została opracowana i wdrożona w praktyce pod koniec lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku. Jest to popularna koncepcja akustyczna dla reżyserek, która może sprawdzić się w domowych warunkach, ponieważ pozwala zachować pewien charakter brzmieniowy pomieszczenia. Idea jest dość prosta. Jeden koniec pomieszczenia jest pokryty materiałami pochłaniającymi dźwięk, natomiast drugi koniec pomieszczenia ma powierzchnie odbijające. Zakładając, że nasze stanowisko robocze jest przy ścianie wraz z monitorami, to ta połowa pomieszczenia powinna być strefą martwą, z bardzo mocnym wytłumieniem. Druga połowa pomieszczenia będzie strefą nagrań na żywo. Oczywiście nie uzyskacie bogatego pogłosu dużego pokoju, jak w profesjonalnym studiu, ale zachowacie trochę charakteru otoczenia pomieszczenia, które wzbogaci dźwięk instrumentów akustycznych. A jeśli będziecie chcieli uzyskać suchy dźwięk, na przykład dla głosu lektora, to wystarczy przesunąć mikrofon w strefę martwą. Podejście live end dead end oferuje zatem pewną elastyczność pod względem otoczenia pomieszczenia. Aczkolwiek każdą strefę trzeba zoptymalizować. Wiele pomieszczeń, które wydają nam się martwe, tak naprawdę takie nie są. Nasze uszy są dość wrażliwe na odbicie dźwięku w wyższych częstotliwościach.
podczas gdy wpływ pomieszczenia w niższych częstotliwościach często pozostaje niezauważony. Jednak to narastanie właśnie niskich częstotliwości może być dużym problemem w domowym studiu. Nadmiar basu sprawia, że nagrania brzmią matowo i dudniąco, a także bardzo utrudnia ocenę równowagi miksu. Dlatego nie wystarczy zneutralizować odbicia dźwięku w wysokich częstotliwościach, kładąc gruby dywan na podłodze. Trzeba zredukować odbicia we wszystkich częstotliwościach, aby uzyskać krótki czas zaniku w całym spektrum dźwięku. Zatem potrzebujecie tak zwanych szerokopasmowych absorberów. Można kupić gotowce lub można je zbudować samemu. Najbardziej skutecznymi materiałami jest wełna mineralna, taka jak na przykład rockwool lub pianka akustyczna, na przykład Bazotex firmy B A S F. Wełna mineralna jest tańsza, ale bardziej problematyczna w obróbce. Pianka akustyczna jest droższa, ale bardzo łatwa w obróbce. Prostym sposobem na samodzielne wykonanie absorbera szerokopasmowego jest przyklejenie kawałka pianki akustycznej do drewnianej ramy. Wygodny rozmiar to około pięćdziesiąt na sto centymetrów. Minimalna grubość takiego absorbera szerokopasmowego to dziesięć centymetrów. dwadzieścia centymetrów zapewnia większą absorpcję niskich częstotliwości. Optymalna grubość wynosi trzydzieści centymetrów, ale zazwyczaj jest to ciężkie do wykonania ze względu na wysoki koszt i duże gabaryty. Takimi absorberami trzeba okleić co najmniej trzydzieści procent ściany. Obszar za monitorami jest szczególnie ważny. Dwa dodatkowe absorbery powinny znajdować się na ścianach bocznych, po lewej i prawej stronie miejsca odsłuchowego. Innym obszarem, na który należy zwrócić uwagę, jest sufit nad miejscem odsłuchu. Warto przykleić piankę akustyczną do sufitu lub zbudować lekkie ramy, aby podwiesić piankę pod sufitem. Druga opcja jest skuteczniejsza i łatwiejsza w demontażu. Po optymalizacji martwej strefy warto zająć się strefą live. Ta połowa domowego studia powinna mieć powierzchnie odbijające. Jednak puste ściany nie są dobre, ponieważ mogą generować echo. Potrzebujemy nieregularnych kształtów, które rozpraszają fale dźwiękowe losowo we wszystkich kierunkach. Oczywiście istnieją dedykowane elementy akustyczne, tak zwane dyfuzory. Dyfuzory są zazwyczaj wykonane z drewna lub innych materiałów odbijających dźwięk, celowo ukształtowanych w nieregularną powierzchnię. Dyfuzory są dość trudne do samodzielnego wykonania, ale jeśli nie chcemy wydawać kasy na gotowe rozwiązania, istnieją inne sposoby na tworzenie nieregularnych powierzchni. Jeśli macie na przykład dużo książek, możecie umieścić regały na książki na tylnych ścianach domowego studia. Musicie jednak ułożyć książki w nieuporządkowany sposób, aby utworzyć nieregularną powierzchnię. Albo jeśli na przykład macie kilka gitar, można zawiesić je na ścianach. Będzie to nie tylko ładnie wyglądać, ale i spełni funkcję dyfuzorów. Technicznie rzecz biorąc, takie zamienniki mogą nie być tak optymalne jak dedykowane panele, ale prawie wszystko jest lepsze niż gołe ściany. Warto pamiętać o jeszcze jednej sprawie. W prawie każdym pomieszczeniu o normalnych rozmiarach będą występować rezonanse basowe. Zazwyczaj są zbyt niskie, aby można je było traktować szerokopasmowymi absorberami.
ponieważ potrzebny byłby bardzo gruby materiał, który zajmowałoby dużo miejsca. Bardziej efektywnym sposobem na radzenie sobie z rezonansami basowymi pomieszczenia są dedykowane absorbery niskiej częstotliwości, tak zwane pułapki basowe. Pułapki basowe są zwykle umieszczane w rogach pomieszczenia, gdzie energia basowa jest najsilniejsza. Pułapki basowe są ważne dla przejrzystego środowiska osłuchowego w martwej strefie, ale warto rozważyć je również w przypadku połowy do nagrywania live, ponieważ rezonanse basowe nie są pożądanym efektem w nagranych materiałach. Jeśli profesjonalne pułapki basowe są poza zasięgiem, to można spróbować wstawić do pokoju starą dużą kanapę w miejscu, gdzie bas najbardziej dudni. Taka kanapa może absorbować sporo energii basowej. Pamiętajcie też, aby nie przesadzać z wytłumianiem pomieszczenia szerokopasmowymi absorberami. Martwe pomieszczenie może być dobre do miksowania, ale nie jest to zbyt przyjemne środowisko do tworzenia muzyki. Warto znaleźć jakiś kompromis, który sprawia przyjemność zarówno podczas nagrywania, jak i masteringu. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję za Waszą uwagę. Jeśli materiał Wam się spodobał, to poproszę kciuk w górę i suba. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!